Mimo utrudnień spowodowanych pandemią, modernizacja stadionu miejskiego nie ustaje. Nowoczesny obiekt, który docelowo ma pomieścić niemal 1,5 tysiąca kibiców, z każdym tygodniem nabiera pełniejszych kształtów.
Myślę, nie tylko kibiców Tęczy, ale też naszych mieszkańców cieszy kolejna duża inwestycja. To jest jedna z większych inwestycji w naszej gminie i w naszym mieście, jaką jest budowa, modernizacja stadionu miejskiego w Biskupcu. No, prace postępują. Myślę, że na jesieni już tego roku nasi nie tylko piłkarze, ale też mieszkańcy czy szkoły i uczniowie będą się cieszyli z nowego obiektu sportowego. To nie tylko są dwie płyty boiska z oświetleniem, ale także bieżnia tartanowa, bieżnia do skoków w dal, a także do pchnięcia kulą. Także na pewno i te szkoły, i klasy, i uczniowie będą mieli tutaj co robić i będą na pewno mile spędzać czas.
Poza wizytówką sportową Biskupiec zyskał również nową wizytówkę turystyczną i rekreacyjną. Mowa tu o plaży nad jeziorem Kraks Mały, z której już korzystają mieszkańcy miasta i gminy.
Teren, który tak naprawdę był nieużytkowy, był porośnięty trzcinami, troszeczkę zabagniony i na tym terenie tak naprawdę daliśmy nowe życie dla plaży tutaj w Biskupcu, ale też nowe życie dla jeziora, bo już teraz mieszkańcy nasi się cieszą i już nieraz mnie zaczepiają, że naprawdę fajnie spędzają czas właśnie w tym miejscu. Także mogą przychodzić z całymi rodzinami, odpocząć, dzieciaki mogą się pobawić. Za chwilę będzie można pograć w siatkówkę, ponieważ są dwa boiska do siatkówki.
Utworzenie plaży to jednak pierwszy z etapów tej inwestycji. Drugim ma być m.in. rekultywacja akwenu.
Powstaną dwa pomosty na jeziorze Kraks. Do tego również zaczniemy już rekultywować jezioro. Część jeziora, na które za chwilę będziemy mieli dokumentację, mieli pozwolenie wodnoprawne i chcemy usunąć część trzcinowisk. Nad tym wszystkim zajmują się pracownicy i monitorują to pracownicy Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, z którymi współpracujemy i tutaj należą też słowa uznania właśnie dla doktorów, którzy realizują tą dokumentację, bo to naprawdę nie jest łatwy temat. Jesteśmy po badaniach i mogę powiedzieć, że na sezon letni no niestety nie zaczniemy tych prac ze względu na to, żeby nie zamulić i nie zabrudzić jeziora. Te prace dopiero zaczną się na jesieni tego roku, także już naprawdę to jezioro w przyszłym roku zyska prawdziwe swoje oblicze.
Wśród mniejszych, ale równie ważnych inwestycji znalazły się nowe i odnowione place zabaw, z których mogą cieszyć się mieszkańcy zarówno samego Biskupca, jak i okolicznych miejscowości.
W ostatnim czasie w całej gminie Biskupcu powstaje naprawdę sporo tych placów zabaw.
To nie jest jakieś widzimisię nasze, tylko to są potrzeby przede wszystkim naszych mieszkańców i na ten głos reagujemy. W sołectwach place zabaw powstają przeważnie z funduszu sołeckiego i z budżetu gminnego. Natomiast w mieście w ostatnim czasie pozyskaliśmy pieniądze z programu rewitalizacji miast i mamy pieniądze właśnie z dofinansowań na budowę placów zabaw w Biskupcu.
Dzięki środkom z Funduszu Sołeckiego duży i bogaty w maszyny plac zyskało Lipowo. Wzbogacony o nowe maszyny został również plac zabaw w Czerwonce.
Do tej pory był bardzo mały placyk, ale dzięki Funduszowi Sołeckiemu i z projektu Urzędu Miasta i Gminy z Biskupca dostawiliśmy domek ze zjeżdżalnią. Trzy rzeczy doszły: konik i bujawka. Dzieci już są teraz bardzo zainteresowane, rodzice też, bo mają gdzie przyjść z tymi dziećmi na plac zabaw. Naprawdę się robi coraz lepiej. No i tak myślimy, że z roku na rok będziemy troszeczkę tych elementów dostawiać, tam starać się, żeby ten placyk naprawdę był taki dużo większy.
Nowe place zabaw powstały również w samym Biskupcu. Z nowych miejsc rekreacji można już skorzystać m.in. przy ulicy Słowackiego i Chrobrego. Już wkrótce do użytku oddany zostanie również plac mieszczący się przy przedszkolu Jacek i Agatka.
Była bardzo duża potrzeba, żeby ten plac tutaj był. I nie cieszę się tylko jako radna miasta Biskupiec, ale przede wszystkim jako mama trójki dzieci, której dzieci chodziły tutaj do przedszkola. I wiem, jaki był, że tak powiem, deficyt tych urządzeń do zabawy. A tak naprawdę spędzamy, my mamy bardzo dużo czasu po przedszkolu i popołudniami na takich placach zabaw. I była bardzo duża potrzeba, bardzo dużo zapytań było, telefonów i bardzo się cieszę, że w końcu projekt jakby jest już w trakcie realizacji. Oczyma wyobraźni widzę, jak będzie pięknie.
Wyjątkowym miejscem stał się teren przy ulicy Kopernika, gdzie poza placem zabaw można skorzystać z siłowni plenerowej, boiska, strefy rekreacyjnej oraz specjalnego placu dla psów.
Też się cieszę bardzo dużym zainteresowaniem i powiem szczerze, że też mieszkańcy są bardzo zadowoleni z tego placu zabaw, bo jest to w końcu miejsce do zabawy, a tam, jeżeli chodzi o dzieci, to jest bardzo duża ilość dzieci w tych pobliskich blokach mieszka na Kopernika.
Wszystkie place zabaw mają być w pełni gotowe na sezon letni. Na kolejne informacje z gminy Biskupiec zapraszamy już za tydzień.